Jesteśmy w tym momencie największą ogólnopolską siecią, która świadczy usługi z obszaru analityki medycznej i diagnostyki laboratoryjnej. Siedziba główna firmy jest w Krakowie, ale staramy się cały czas być jak najbliżej naszych klientów, jak najbliżej naszych pacjentów. Stąd laboratoria diagnostyki są podzielone według klucza tak zwanych makroregionów. Jest ich 6 w tym momencie w całej Polsce. Te makroregiony jakby pokrywają praktycznie cały teren kraju. Skalą chcemy też jakby dogonić to, na jakie potrzeby my staramy się odpowiadać cały czas jakby prowadząc tą naszą misję, będąc nie tylko największą, ale też, no to umówmy się, no, najfajniejszą firmą laboratoryjną w tym kraju. Taki jest nasz cel. My bardzo mocno od wielu lat już rozwijamy obszar diagnostyki genetycznej. To są super skomplikowane badania i to są super nowinki, którymi my powolutku zaczynamy docierać dopiero do lekarzy. Zaczęła nam się pojawiać ogromna i stale rosnąca grupa pacjentów, którzy przychodzili w pełni zorientowani, czego potrzebują. Niekoniecznie mówimy tutaj o konkretnych badaniach. Mówimy na przykład o momencie w życiu albo o obszarze, który pacjent chciałby sobie zdiagnozować.
W roku 2012 zostaliśmy przeniesieni do szpitala MSW. No i wtedy tak naprawdę taki zaczął się największy rozwój. Do roku 18 punktów było 5. I zaczęła się współpraca z około 60 tutaj lokalnymi przychodniami, kontrahentami.
Kolejne pracownie, pracownia analityki PPM-u, pracownia analityki hematologii, tam również zostały zwiększone liczby aparatów, wstawione przede wszystkim aparaty backupowe. Potwierdza nam się to, opinie pracowników, które zbieraliśmy po przeprowadzce, są pozytywne, ludziom się podoba, podobają im się tutaj te warunki też socjalne, które są zapewnione, podoba im się technologia, która tutaj jest zastosowana i dobre parkingi, wygodny dojazd do pracy. Bierzemy udział w lokalnych wydarzeniach. Nasz personel to diagności, to panie pracujące w punktach pobrań, dział kurierski. Bardzo zwracamy na to uwagę, żeby pamiętać o tym, że to technologia wspiera, ale to człowiek diagnozuje. Z ciekawostek, które znalazłam, to Rzeszów zajął drugie miejsce pod względem jakości życia w zeszłym roku, 24. Drugie zaszczytne miejsce wśród największych miast polskich, miast wojewódzkich, gdzie jednym z takich czynników właśnie jest profilaktyka zdrowotna, dostęp do lekarzy, jakość tego życia. My też widzimy te wzrosty liczby ludności, zapotrzebowania na badania profilaktyczne. Diagnostyka bardzo dynamicznie rośnie. Również u nas w przeciągu od 2018 roku do 2024 liczba badań wzrosła praktycznie dwukrotnie.
Wspomniana grupa ponad 11 tysięcy kontrahentów jest obsługiwana przez około 100-osobowy zespół przedstawicieli medycznych, rozsianych oczywiście po naszych makroregionach. No i ten pacjent, który cały czas jest w oku naszej uwagi. Na dzień dzisiejszy mamy prawie 700 samochodów kurierskich, które jeżdżą po terenie całego kraju, zarówno w trasach ogólnopolskich, jak i trasach regionalnych. Będziemy w stanie świadczyć usługi z obszaru diagnostyki i monitorowania zdrowia w każdym możliwym obszarze dla każdego możliwego odbiorcy.
Lepszy dostęp do badań, wyższa jakość usług i bezpieczeństwo i komfort.